Dzień dobry widzowie, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym będziemy oceniać samochody polskich, polskich?
Mhm.
YouTuberów. Trzecia odsłona tego odcinka ma w pewnym stopniu skupić się wokół najgorszych samochodów polskich youtuberów. O kim będzie mowa? Oglądajcie. No to ja, panowie, na pierwszy rzut mam samochód, który może być w pewien sposób autem, sądzę, że do zroastowania, a mianowicie słynne B M W E trzydzieści dziewięć Wazzupa. I to jest odsłona tego samochodu, która chyba mi się najbardziej podobała, czyli full gold, taki najbardziej dubajowy styl pośród możliwych dubajowych styli, ponieważ absolutnie wszystko w tym aucie jest złote.
Ale z zewnątrz on dla mnie wyglądał na pierwszych tych przebitach, jakby był zardzewiały, a nie złoty.
No, na karoserii faktycznie, no...
Aha!
<clears throat> Tak, tutaj na drzwiach ta pękająca szpachla <laughs> pokryta złotem. Aktualnie ten samochód wygląda, moi mili panowie i państwo przed odbiornikami, mniej więcej w sposób następujący. Złote elementy pozostały zasadniczo tylko i wyłącznie na klamkach. Pojawiła się kratka taka ogrodzeniowa. Jest bardzo dużo naklejek. To, co się tutaj bardzo zmieniło, to to, co się dzieje pod maską w tym samochodzie, ponieważ został tutaj, słuchajcie, zamontowany kompresor przez samego majstra Wazzupa. Seryjnie jest to B M W E trzydzieści dziewięć z dwulitrowym, sześciocylindrowym silnikiem, które generuje sto pięćdziesiąt koni mechanicznych. Jak myślicie, jaka jest moc po zamontowaniu kompresora?
sto dziewięćdziesiąt.
dwieście dziesięć.
sto trzydzieści.
Co?
<laughs>
sto trzydzieści jeden, sto siedemdziesiąt
Kurwa, trzydzieści koni kompresor odbiera.
I tak po pierwszym...
Czyli program był napisany na Nokii trzy trzy dziesięć.
Znaczy tam są podobno jakieś problemy z dolotem i brakiem przepływki, natomiast po pierwszym odpaleniu na hamowni to auto i tak chyba zrobiło sto sześć koni mechanicznych. W przypadku tego samochodu kompresor realnie odbiera moc. Auto jest takie utrzymane, bym powiedział, w klimacie delikatnie Mad Maxowym.
No raczej.
Delikatnie.
Nie jest to projekt życia, projekt, który miał być najpiękniejszy, podobnie zresztą jak i nasza Asterka, więc ocena tego nie będzie rzeczą najprostszą.
Kurczę, ja tylko nie pamiętam, jakie jest najniżej ocenione auto do tej pory i co to jest. I teraz nie chciałbym robić nikomu przykrości.
Mhm.
To jest tak, jakby ktoś naszą Asterkę ocenił na dwa. Ja bym chciał albo na zero, albo na dziewięć.
No, no.
Nie?
Raz, dwa, trzy,
Dwa.
Trzy.
cztery. Ja się zalogowałem, ale cztery.
Czyli mamy solidne dziesięć punktów w takim razie dla Wazzupa.
Rewelacja.
Myślę, że i tak to nie jest zły wynik.
Ale ja ciężko by mi to było zhejtować. No nie ocenimy tego wysoko.
W sensie, no wiesz, że to, wiesz, że to od początku do końca zostało zrobione na bekę, no nie?
No.
Nie powiesz komuś, że jest głupi, że coś takiego stworzył, no ale mimo wszystko, no nie do końca jest to auto, które chciałbym mieć w swoim garażu. I dlatego też daję trójeczkę.
Słuchajcie, następne auto jest autem, o którym pewnie przy-, słyszeliście, tego pięknego młodzieńca, czyli Przemka Pro. Nie ma tu teoretycznie nic niezwykłego, jest to B M W M sto trzydzieści pięć i, kupione prosto z salonu. No dobrze, no fajne speedrampy, ale auto.
Tak o, nie?
No średnio. Jako w sumie sama baza. Miałem przyjemność, nieprzyjemność jeździć tym, nie robi jakiegoś ogromnego wrażenia to auto.
Ale może on nie kupił tego, żeby się pokazywać, może jemu się podobało. Auto w tej konfiguracji, którą widzimy teraz, kosztowało dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące siedemset złotych.
Ty, za tyle po jakimś dobrym rabacie szłoby kupić nową M dwa.
Przypomina wam coś ten kolor?
No tak, ale Przemek Pro też jest taki zielony. <laughs> Generalnie chłopak.
No trosz, troszkę jest. Zarzucił felunek bardzo ładny, blackout wszystkiego, co było srebrne, pełen pakiet Maxtonika. Po takich, w cudzysłowie niewielkich modyfikacjach, no i naprawdę się zrobiło auto ze smakiem, nie? No to, że może y, sam model nie jest jakiś ultra wyjątkowy i tak dalej.
Zostało odratowane, bym powiedział.
No to jakby propsy.
Mhm.
No ja widziałem to auto przedwczoraj też na, na żywo, jak mijałem na autostradzie i takie rzuca się w oczy, no bo kolor, co nie? Ale nie jest sam sobie jakiś szałowy ten model.
Patrząc na to, nie, nie powiedziałbym w sumie, że to jest brzydkie.
Nie, nie, absolutnie nie.
No nie? Natomiast no, sam w sobie ten model rzeczywiście, no jedynka w momencie, gdy w swojej bazowej wersji zaczęła być przednio-napędowa, a w tej wersji mocniejszej yy, haldexowa, no to to jest dla mnie taka mała profanacja. No i dwa litry pod maską, cztery cylindry.
Wszystko, czego nie chcemy trochę w tym hot hatchu od B M W.
Dobra, no ja mam jakąś ocenę w głowie.
cztery i pół.
Pięć. Nawet ja najwyżej dałem.
No.
Szanuję po prostu za odratowanie tego samochodu, no nie?
Nie, no ja też, ja też, ale piątkę dawaliśmy lepszym autom, wydaje mi się, no. Dlatego cztery. Pozdro Przemek. Mnie na taką nawet nie stać, więc wiesz. A jakby mnie było stać, to bym nie kupił takiej.
<laughs>
Widzowie i moi drodzy panowie, prezentuję Dodge'a Vipera od pana Saszy The Ownera osiem cztery V dziesięć, jeśli dobrze pamiętam, czyli no nie mało, co nie? Nie mało. No chciałem z wami porozmawiać o tym jakże nietuzinkowym samochodzie i niezwykłym samochodzie.
To na mnie zrobiło w ogóle wrażenie mega, jak wygląda wnętrze tego auta. To on, on musiało być fest wycackany tutaj, nie?
No kwestia gustu, myślę, jeśli chodzi o dobór kolorystyki skór.
Mi się podoba.
Nie no, k***a, zajebiste auto, ej, chłopaki. Nie no, gruba.
No nie zapominajmy o tym, że to jest osiem cztery V dziesięć z przodu umiejscowione z manualną skrzynią biegów.
Zajebiste. Wiem, że seryjne, wiem, że to nie jest projekt, ale sposób, w jaki zostało potraktowane to auto, czyli w jaki sposób zostało doprowadzone do stanu, w którym jest obecnie, uważam, że zasługuje na uznanie. Przynajmniej z tego, co widzę, no nie, nie wiem, jak tam mechanika i tak dalej, nie? Ocenki.
No tak, tak, tak.
Cenki, no.
Trzy, cztery, sześć.
Osiem.
Siedem i pół.
Mało? Tylko że jestem czerwony chyba.
Mało. No, tak się nas puszczałeś, że sześć.
Nie no tak, ale jakby...
<laughs> A już było tak i komentowali ci widzowie. Jestem fanem Porsche, zajebisty, uwielbiam Porsche.
Tak, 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 tak.
Czy Adamie Kornackim? Cztery.
No bo...
<laughs> Bo miał dres zielony.
Kurwa, za dres! W porównaniu do tego, co już widzieliśmy, dla mnie to jest szósteczka, no i tyle.
Dobrze, dobrze.
To skoro zostało wprowadzone auto amerykańskie do tego odcinka, to ja również zaprezentuję auto amerykańskie, które jednak swoim charakterem troszeczkę odbiega od amerykańskości. Powiemy sobie o Fordzie Mustangu.
Niejakiego Disa. Tutaj bym chciał zaznaczyć, że rozumiem, że dla tego człowieka przesiadka z Audi A cztery B pięć z silnikiem wolnosącym jeden osiem na Forda Mustanga to było nie lada coś.
No ogrom.
No, no tak, no auto wartości trzech koła i nagle masz auto za sto koła.
No.
Super, gratulacje. Niemniej jednak my tutaj jesteśmy od oceniania samochodów, a nie od tego, jak komu się w życiu powiodło. Samochodem, o którym będziemy mówić, jest Ford Mustang szóstej generacji z silnikiem dwa trzy EcoBoost. Czy przeszedł modyfikację? Jakieś tam przeszedł. Ten kolor sam sobie nie jest zły. Moim zdaniem totalnie takiego koloru nie powinno przybierać auto, które jest w całej reszcie swoich aspektów seryjne. Gdyby tutaj były jakieś dokładki,
No, no, no.
Fele.
wyczernione emblematy zamiast chromów, jakieś felgi i tak dalej, mogłoby to wyglądać całkiem spójnie. Natomiast w zwykłym dwa trzy EcoBoostie z tak kasztanową felgą to nie wygląda dobrze.
Czy tam ta lotka też została oklejona na ten sam kolor?
Chyba tak.
Kurwa, dlaczego? Ja chyba nie jestem jakimś super hejterem tego dwa trzy EcoBoosta w tym Mustangu, w sensie nie kupiłbym se. Wolałbym Focusa z tym silnikiem niż Mustanga. Generalnie bym nie hejtował za motor, ale już za wygląd mogę. Ta, ta felga jest kurwa, strasznym chujem, no. O kurwa, no.
Dobra, przejdźmy do ocen i przejdźmy do kolejnego auta.
Trzy, cztery.
Trzy.
Cztery.
Ja dam dwa. O, beta.
A nie, ja dałem B M W na cztery. To trzy i pół, sorry.
Bardziej mi się podobała beta, no. Tak?
Ja bym wolał betą jeździć, bo jest tam beka i tak dalej, coś, coś na ciebie popatrzy i tak dalej. A tu kurwa jedziesz?
A tu jest gorzej niż było.
No, no.
On jak był biały, nie był taki zły. No dobra, moi drodzy, to ja prezentuję auto, o którym wiemy wszyscy i w momencie, kiedy ono wróciło na salony polskiego YouTube'a, nazwijmy to, bądź pojawiło się na nim, to wywołało niemałe poruszenie. Sami się śmialiśmy, gadaliśmy, byliśmy podjarani i tak dalej, ale mówimy o Porszambo, pana Kickstera, a wcześniej należące oczywiście do Toby Kinga.
Siemandero, jak zawsze niezmienny Toby King. Ciebie nie stać, k***a, frajerze, nawet na takie Lamborghini podróbę.
To ja od razu mogę sprostować, że to auto na pewno nie jest już w rękach Kickstera, bo ono było główną nagrodą w loterii.
Wiemy, że auto to paździerz, nie?
No, znaczy już chyba mniejszy, nie?
<laughs> No mniejszy, no ale nadal, tak jakby sam fakt. To, co Seba tu zrobił z tym paździerzem, no to jest kawał, kawał ogromnej roboty.
Rzeźbienie przy takim samochodzie, żeby z niego coś zrobić, to jest, myślę, że podobna skala roboty jak rzeźbienie w Asterce.
No, myślę, że większa skala.
No tylko to zostało...
No jest grubo.
Lakier się świeci, no na, tak jak na Asterce, trochę brokatu.
Szacun, że się komuś to chciało robić.
Tak jest. Ocena?
No niby bym chciał docenić, ale nadal gówno.
Mm.
Ale nie zasługuje na zero.
No nie.
Trzy, cztery, cztery.
<laughs> Dwa.
Cztery.
Memiczność tego zasługuje na więcej niż ten fioletowy Mustang, nie? No.
Nie wiem, no ja mam świadomość tego, że to jest auto zrobione przez Toby Kinga i po prostu poprawione.
Dla mnie
Pozdrawiamy zwycięzcę tego samochodu w loterii.
Moi drodzy Państwo, kolejną propozycją jest samochód, którego nie muszę Wam przedstawiać na ekranie, bo wszyscy go dobrze znamy i możemy sobie go przypomnieć. Jest nim B M W E czterdzieści sześć w Touringu, które stoi pod naszym biurem i należy do youtubera Szymon Konieczny z kanału Wheel with It. I dzisiaj sobie go ocenimy.
nie znam.
Ty nam może trochę więcej przybliżysz co do tego samochodu? To jest to czarne B M W w wersji Touring z gazem, jak przystało na Szymona, musi być ekonomicznie. Auto używane szczególnie do prac polowych, jeżdżenia do biura. Wiele wstawek takich od poprzedniego właściciela, które mogłoby Was urzec, czytaj pływające kierunkowskazy w błotnikach,
Działające lub niedziałające.
lampy tylne zbliżone do lamp seksu. Jest też zmieniony układ wydechowy.
No jest obniżony, tak jakby, bo Szymon zamiast obniżyć y, zawieszenie, to obniżył y, tłumik końcowy.
O! Obniżył układ... Tak.
To, co dowiedzieliśmy się, zanim zaczęliśmy nagrywać dzisiaj, że B M W samo z siebie wyczuło to, jakim Szymon jest skąpcem i postanowiło być tak ekonomiczne, że nawet nie odpala na benzynie, tylko, <laughs> tylko na gazie.
Jak?
Szymon, za ile to kupiłeś?
sześć siedemset.
Ile w to włożyłeś do tej pory?
Zero.
Jeździ.
Jeździ. Muszę jeszcze zobaczyć to auto od spodu i liczę na to po prostu, że dotrzyma do najbliższej zimy.
I tam może dokonać swojego żywota.
Może, ale nie musi. To, to jest porządny samochód.
Okej. Dobra, no i trzeba to teraz ocenić.
Szymon?
Nie, ja już mam ocenę w głowie.
Tak?
No dziesięć, no jak chuj.
<laughs>
<laughs> Dwa i pół.
dziesięć.
Sześć.
<laughs> Ja oceniam na dwa i pół. Becie Whatsappa dałem trzy. No i ona tam coś, ktoś się postarał, żeby coś z nią zrobić. Szymon się nie postarał, żeby cokolwiek <laughs> zrobić. Poza tym to jest zgruzowane cztery sześć, to nie jest nic niezwykłego.
Ale dlatego ja dałem sześć, bo zgruzowane B M W mi się podobają i jeszcze jestem fanem E czterdzieści sześć, bo sam miałem, więc...
Ja, ja dlatego dałem dziesięć.
A ty dajesz dziesięć, bo jest twoje.
Nie no, bo gruzy to jest najpiękniejsza rzecz na świecie.
Tak?
No dobra, mój samochód będzie samochodem nie od stricte motoryzacyjnego youtubera, ale jednocześnie śmiem powiedzieć, że to jest jeden z grubszych i odważniejszych projektów wśród polskich youtuberów. Chciałbym wam zaprezentować Subaru B R Z niejakiej fusialki, czyli auto, które zostało kupione już po pewnych modyfikacjach, głównie napędowych. Tutaj mamy zamontowany turbocharger. Tak jak widać, zaczęło w formie dosyć przymęczonej życiem.
Mhm.
Natomiast od początku do końca był pewien pomysł na ten projekt i to pomysł uważam, że dosyć solidny.
Czyli body kicik jest. Trochę wygląda jak z Weimaru.
No i docelowo auto zostało również Oklejone, kolor taki powiedzmy yy, zgodny w wielu przypadkach z kobiecością. No to jest naprawdę grube auto.
Zajebiste. Jakby nie podoba mi się sposób montażu spoilera, to jest może jedyna rzecz. Ja jestem wielkim fanem Ber... O Jezus, neony nawet są, zobaczcie.
Hmm.
Ale no jest takie auto, którym damskie postacie w Need for Speedzie przyjeżdżały na, na wyścigi, nie?
No, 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 no.
Ten konkretny silnik w tym samochodzie podobno aktualnie wymaga remontu, więc no sprawa dosyć smutna.
Kurde, wygląda super, bardzo mi się podoba. Uważam, że czarna maska i czarny dach też tutaj super grają. Body kit wygląda mega, felga wygląda super. Dobra, no ocenimy sobie.
Gotowi? siedem
Sześć.
Siedem.
i pół.
Fajnie, że mamy takie panie na YouTubie, które robią takie rzeczy, podoba mi się. Auto, które chcę wam zaprezentować od chłopaków, od ekipy, od której mieliśmy już samochód. Natomiast jest to stosunkowo świeżo wypuszczony, tudzież zakończony niemalże projekt, ponieważ mówimy tutaj o R trzydzieści dwa od Night Ride'ów, rozebranym do gołej śrubki, ale to do, do gołej blachy, nie? Całym, wyczyszczonym, pomalowanym przez chłopaków z włożonym jeden U Z-em, bardzo głośny. Do tego auto jest zrobione w tym stylu, jak dobrze to wypowiem, Abomoon. No oczywiście auto zrobione na driftowóz. No i uważam, że prezentuje się mega, mega kozacko. Projekt wykonany z niesamowitą starannością.
Taka duża odmiana, chyba że to jest po prostu cecha tego auta, że jest tak ładnie i dokładnie poskładane, bo jest nowe, bo generalnie wydaje mi się, że po innych samochodach chłopaków z Night Ride'ów widać raczej, że nie są idealne w wielu miejscach, no nie?
Tak, tak, no a to jest naprawdę zrobione bardzo fajnie, no mocno, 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 nie?
No szacun na pewno za zrobienie tego wszystkiego w domowym zaciszu, włącznie z malowaniem. Może nie w stu procentach w moim stylu, ale na pewno imponujące.
Mi się podoba. Zajebisty pomysł na zrobienie driftowozu.
Oceniamy. osiem.
siedem.
Osiem i pół.
To chyba najwyżej dzisiaj ocenione auto, co?
No tak.
Liczyłem na to, że to będzie najwyżej dzisiaj ocenione auto.
No gdzieś blisko mojego E czterdzieści sześć chyba.
Czy kojarzycie pana Leszko Moto T V?
Nie.
Ja nie śledzę, przyznaję się, nie śledzę, nie śledziłem, ale rzuciło mi się w oczy i słyszałem o słynnej y, Fordzie Sierra Cosworth, która była malowana wałkiem. Jest to gorący temat, jeśli chodzi o malowanie wałkiem dla nas ostatnio. Chciałem trochę nawiązać do tego auta i do tego, co tu się stało. Ogólnie to tak, żeby wam przybliżyć pokrótce, jak to auto wcześniej wyglądało. Było dużo pleśni, było dużo rdzy, mchu też, ale jeśli chodzi o odbudowę tego auta, to pozmieniało się bardzo sporo.
Mchu? Uj.
No ładnie.
Jest różnica, jeśli chodzi głównie o to wnętrze.
No jest, jest.
No ale finalnie auto zostało pomalowane wałkiem.
No ja nie ukrywam, że decydując się na malowanie wałkiem naszej Astry, najpierw widziałem materiał tutaj pana Leszko Moto T V.
Zainspirował cię?
W pewien sposób tak, ale no aż trudno mi jest rzeczywiście uwierzyć, że jeżeli to jest prawdziwa Sierra Cosworth, to została pomalowana wałkiem.
No jakby dopóki nie robię sobie beki, to nie pomalowałbym auta wałkiem.
No ja mam takie samo zdanie.
Po prostu
Gruza na przykład E trzydzieści, E czterdzieści sześć chęt, chętnie bym wałkiem, bo by pewnie wyglądał lepiej niż jest aktualnie.
pomalowałby. O Jezus, ta felga.
No właśnie ta felga to jest...
Co jest tam nie tak?
Też tam jest dużo kontrowersji, te komentarze felga, tragedia i tak dalej.
Dobra.
Ale wnętrze wygląda top.
No, fajnie jest odratowane względem tego, jak to wcześniej wyglądało.
Tak, wnętrze wygląda super. Wiecie co, no kurde, jakby teraz kuje mnie w oczy ta felga, ale poza tą felgą to no spoko, no to sam fakt, że ktoś to sobie wałkiem pomalował, przecież on tym będzie jeździł, nie ja, nie?
No, oceńmy.
Trzy.
Cztery.
Ja dzisiaj jakiś wybredny, niskie oceny dawałem. Wy, wybaczcie albo nie. Nie wiem, czy to były najbrzydsze auta polskich youtuberów.
Nie, no nie.
Wydaje... Dajcie w komentarzach najgorsze żygi, jakie widzieliście w posiadaniu polskich influencerów z TikToka, z YouTube'a, z Instagrama. Dzięki, do zobaczenia, nara.
Nara.